Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dziś silnik od Ali rozebrany. Zapraszam. Silnik indukcyjny. Rzadkość w dzisiejszych kosiarkach elektrycznych. No jak widać, rozebrany, części plastikowe, części odlewane, korpus silnika, wirnik, stojan. Wszystko jest brudne, nieczyszczone, ostrze, piasta ostrza, łożyska, no i wkręty, sprężynka. Jeszcze tutaj mamy kondensator. Ja w swoim filmie poprzednim tam zasugerowałem, że teoretycznie ta piasta będzie odkręcana ze względu tutaj na ten wyfrezowany trzpień, który można zblokować. Zblokowałem sobie tutaj, złapałem sobie w imadle tą część, solidnie przykręcając. Założyłem ostrze. Jeszcze wcześniej słaby był dostęp, ale wypryskałem to, ten element cały tutaj W D, licząc na to, że gdzieś tam on tam spenetruje, to dostanie się. No i co? No i troszkę w lewo, troszkę w prawo. No i odkręciło się. Dostałem jeden komentarz od mojego widza, który właśnie zasugerował, bym zamocował, zblokował po prostu wirnik, założyć nóż i spróbować odkręcić tę piastę. Prawdopodobnie w piaście jest jakaś tam tulejka założona, nagwintowana. No i co? Miał rację. Ja miałem rację, tu kolega również miał rację. Bardzo Cię pozdrawiam. Dzięki wielkie za informację, za sugestie. Jest tulejeczka, w sumie to wygląda mi na nakrętkę wtopioną, zalaną w korpus tutaj w piastę plastikową. Czyli jakby ktoś tam kiedyś chciał wymieniać w Ali łożyska, piastę chciałby zdemontować, to odkręcamy. Jak już odkręciłem tę piastę, to postanowiłem wszystko zdemontować, zobaczyć, w jakim stanie są łożyska. Wybiłem łożyska i nabiłem nowe. Nabite nowe.
Gwint w żaden sposób nie jest skorodowany, więc miałem to szczęście, że odkręciło się w miarę lekko. Druga strona. No, wiatraczek ładnie zszedł. Żadnego problemu nie było.
No, łożyska chodzą. Delikatne luzy są, ale myślę, że po tylu latach, jakie by one nie były, to i tak warto je wymienić. Łożyska oczywiście polskie.
Łożysko większe sześćdziesiąt dwa zero trzy. Widać, że troszkę rdzawe. Pracowało w niekomfortowych warunkach atmosferycznych. Łożysko mniejsze sześćdziesiąt dwa zero jeden. F E T.
Ciekawostką jest to, że zajrzałem do interneta, wpisałem symbole łożysk, wyskoczyło mi łożyska do pralki.
Część miedziana, najcięższa, chyba dobrze się prezentuje. Dobrze zniosła próbę czasu. No, trochę miedzi by było, nie powiem.
I postojanie. Korpus aluminiowy, przykręcany na trzy śruby.
Wszystko brudna podkładeczka. Z grubsza to wymyję i złożę.
Do umycia. Część, jak ja to mówię, plastikowa, troszkę podkładek, jakiś tam tulejek, wiatraczek. Ciekawe jest to, że z tą kostką miałem problem.
Nie mogłem wykręcić tych dwóch e, wkrętów. Jakieś takie powyrabiane to te śrubki, te łebki. Problem miałem naprawdę.
Wentylator, tu jeszcze stara, zeschnięta trawa wieloletnia. No i tutaj to mocowanie takie też przykręcone na, do silnika, do korpusu silnika na cztery wkręty. Wszystko brudne. Brudne i zachlapane W D. Kondensator.
W ostatnim filmie nie pokazywałem parametrów tego kondensatora dziesięć mikrofarada, pięćset woltów. Co ciekawe, Made in, Made in Spain.
Przykręcany. No, nie zwierałem go tutaj. Nie będę nawet próbował. Ani brał do języczka.
No i to by było na razie na tyle. Biorę się za mycie tego, chociaż z grubsza, i za złożenie silnika. Kto lubi ptysie, to kciuk do góry. To wszystko umyte, czyściutkie, prawie że jak nowe.
Tak to się wszystko przedstawia po umyciu. Kostkę umyłem, nowe dałem wkręty. Zostaje ona, nie jest połamana ani pęknięta. No już jest czyściutkie. Aluminiowy odlew, łapy, łapy silnika, o, czyściutkie, zero trawy. Troszkę naskrobałem, poskrobałem. Jest nawet nieźle. Tu to samo. To jest ciekawy element jakiegoś tworzywa ciernego. Cała zasada hamulca w tej kosiarce. Widać nawet właśnie okrąg wytarty przez to. No, system działa. Musi działać. Wypadałoby to odtłuścić przed montażem i nie wolno tego smarować. Nie powinno się tego smarować raczej. Dobrze, dobrze.
Może pokażę, jak ma być złożony ten hamulec, bo później już nie będzie kiedy, bo zabieram to i teleportuję się i będę poza kamerą to skręcał. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Załóżmy, że ta część wchodzi tutaj. I jedziemy dalej z częściami. Ten plastikowy korpus zostaje przykręcony tutaj do tego. Wstępnie go sobie skręcimy na dwa wkręty. Ok, no to jednak założymy tutaj ten, ten wirnik, ośkę, będzie łatwiej zawsze. I tak, następnie taka podkładeczka. Ona ma tutaj takie dwa wycięcia. Blokuje się tutaj na tych dwóch plastikach.
Wsadzamy. Dalej taki element cierny, to nie jest plastikowy. Następnie taki plastik. On tutaj ma takie cztery, które muszą się zgrać z tymi wycięciami. Jedno w drugie wchodzi. O. Teraz możemy całe to nałożyć. I yy, następnie sprężynka. No i w sumie cały ten element tutaj nakładamy. Też musi się tutaj zgrać. Musimy tą część plastikową wsunąć tutaj i nakręcić, żeby to o, weszło i nakręcamy. O. Działa? Nie działa. A nie będzie działać, bo wirnik nie jest dobity do końca i brakuje y, osi silnika, więc chyba że troszkę odkręcimy. O, i wtedy działa. Proste. No dobra, to idę co? Skręcać całość. Mam nadzieję, że komuś się to przyda kiedyś. A jeszcze ta podkładka metalowa. O, wirnik. No. Proste. Wszystko jest proste. Tylko trzeba chcieć. No i jest. Prawie jak nowy. Nówka fungiel nieśmigany. Z małym przebiegiem. No lepiej nie mogłem tego zrobić. Zdecydowanie lepiej to chodzi. No to zostaje tylko założenie go do podwozia i test, ale to dopiero na wiosnę. Zapraszam. Jak się podobało, to zostawcie coś. Jak się nie podobało, to nie. Pozdrawiam. Na razie, cześć.